Witam. W dzisiejszym dniu porozmawiamy sobie o bagnecie. Przedstawię, z czego się składa, a także do czego służy. Na początku powiemy sobie, do czego służy bagnet. Bagnet y, służy przede wszystkim do walki wręcz. Nakłada się go na karabin przed atakiem. Służy jako nóż, a także nożyce w połączeniu z pochwą. Przewody sieci oświetleniowej należy ciąć pojedynczo ze względu na część metalową bagnetu, a także pochwy. Rękojeść ułatwia posługiwanie się bagnetem. Posiada zatrzask na karabin, nasadkę przednią, a także elementy z tworzywa sztucznego. Pochwa służy do noszenia bagnetu na pasie. Posiada specjalną w środku sprężynę płytkową, która zabezpiecza bagnet przed wypadaniem. W ten sposób montujemy tak zwane nożyce. Wtedy tniemy. Teraz zaprezentuję, jak bagnet, w bezpieczny oczywiście sposób, montujemy na karabin poprzez zatrzask i nasadę przednią. Posiada również pasek, który zabezpiecza dodatkowo bagnet.